Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać w Rivals.
Ja se nagrywam.
Bo w ogóle fajnie było tam reklamę na YouTubie. Fajnie w ogóle z youtuberem. Stacja była najlepsza.
Nie no. O, dobra widzowie.
Mało przynajmniej. Ja nie lubię dużo.
Czajcie bazę. Milan czaił bazę?
Powiem ci, chyba właśnie będzie respa. Mam najlepszego.
Nie, ja mam najlepszego.
Ma snajpę, na milion procent ma snajpę ten Fabian.
No.
Bo ja słyszałem, że mam snajpę.
No ale ja nagrywam.
Się atakujecie.
Nie atakujemy.
Kasper, sorry, ale wiesz, to jest gra.
Tak. Ale czaił.
No, ale no to
Ale Milan czaisz bazę przecież, czaisz.
A dobrze, mogę czaić bazę. Dobra.
A ty ten pistolecik sobie wziąłeś. Ten pistolet, który prawie... Ten pistolet, który jest prawie bezużyteczny sobie wziąłeś, okej.
Ej, Milan, mogę ci te znaki pokazywać.
No nie, no. Nie oszukuj, Kacper.
Aj.
Ej, ale jak wiecie, że nie ma sojuszy.
No nie ma.
Jest. Dobra, widzowie.
I tak jakby był stoper, to Fabian by wygrał.
No mówię, teraz ten, no to czaję bazę, możemy to zrobić, okej? Ale nie team. Wiesz, ten drugi team.
A. Ej, nie strzelaj we mnie.
Ej, ale czemu? Ej, strzelaj też w Kacpra. Strzelaj też w Kacpra.
Kasper, to już o nie,
Milan! Milan.
o, ten który dwa, to ja się...
Tam jest znak, tu jest Milan. Tam gdzie jest znak, to jest Milan.
O, tego.
A czemu Milana nie atakowałeś?
On mnie atakował, mam 5 HP, o nie, uciekam. O, nie atakuj, nie atakuj, nie atakuj. Proszę nie atakuj, mam 5 HP, mam 5 HP.
No i uleczył się.
Zapiszę.
Dobra, za to, że się uleczył, trzeba go załatwić. Gdzie on tu?
Ja Czemu atakujesz? Ja musiałem, czemu atakujesz, jesteś na ciebie.
Daj przeładować snajpę.
Ona
A, dobra. Ty, Kacper, wygrałeś.
Dobra,
No i co?
No i co?
tak, teraz za karę, że mnie zaatakowałeś i przez ciebie zginąłem.
No i co?
Ej, ale
Ja to wygrałem.
O, jestem najlepszy.
Bo jak to było to bym to był.
nie, to Paweł ci dał headshota.
To atakowałem dwa razy.
O, co to jest headshot? Co to jest headshot w ogóle?
Headshot.
To jest głowę dał.
Tam, gdzie jest Milan,
No i co z tego?
No i tam gdzie jesteśmy, mogłem tam zostać.
No ale nie mówcie!
Ła, obok. O kurde, chwila, chwila, bo ja wyjdę na...
Ale headshota mi dałeś. O wow!
Nie, sorry. Musiałem to zrobić, bo zaatakowałeś, jestem na łajcie. Znaczy ten... No nie, tak. Widziałem, że potrafiło, widziałem to.
Co jest? O ja.
Ale chyba mnie bardzo szybki. A, to mam mózg, Kasperek, bo ty jesteś dobry za dobry. Zasłonię mnie. Zasłonię mnie.
Ej, no ale nie mówcie! Ej, ale jest taka zasada, że nie możecie się teamować i mówić. Ty, Kacper ma cheaty, bo on latał. On dosłownie latał.
Ale ja mogę skakać dwa razy.
Tak, ale ty latasz. Ty latasz, a nie skaczesz.
Odpada.
Ty latasz, a nie skaczesz.
No, Milan.
Dobra, Milan, pokonaj go. Milan się leczy. O. No i Kacper dedasz. Kacper deda. Kacper ma 30 HP.
Ale Ej, ile ty przed chwilą miałeś HP? Czekaj, uleczyłaś się. O, potem ja ci dałem ten. No, ten link.
Ja zostawiam to, to zobaczyłam. Widzę tego Kasperek.
Znaczek?
Au, au, au. Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Tak, widzę.
Nie róbcie.
I on dostał Kasperek. My się tu tam jest fajne tamto.
No nie mówcie! Jezu, nie mówcie!
A to są zrobić. Ja mam swojego ten wysłannika. Na górze. Nie wiem. Czemu ty w tym miejscu, Kasperek? Prawie dostał.
Aha. Dobra.
Ode mnie dostałeś, Kasperek.
No ale czemu wy się teamujecie?
My się nie mówię, bo na siebie nawalamy.
Nie no, widać, że się teamujecie.
Ja był cały biały, bo mu zawaliłem dwa razy ciało.
Kacper ma 80 HP, Kacper ma 80 HP.
Ej, laguje. Gdzie ty jesteś, Kasperek?
Dobra, i tak, ja sobie dałem na
Ej, ale nie możecie mówić, nie możecie nic mówić. Ej, teraz nie możecie mówić, gdzie kto jest.
Bo co? Halo? Halo?
Dobra.
Co się stało? Nie, wiecie, co jest tamtej?
Aha. Dobra, widzowie.
Kto wygrał? Ja. Dobra.
Mogę kiedyś wygrać.
Aha. Dobra, już czaję bazę. Ja już czaję bazę.
Co?
Ja ci nic nie robiłem, po co ty mnie atakowałeś? Ja byłem sobą. Zaraz zostać znowu głowę. Zobaczcie, no i mogę.
No dobra, widzowie.
Ja, William, mówię, nie wiem, że ma kanał. Dawaj, Milan.
Nie. Nie. Widzowie. Niestety.
Jestem taka sigma boy, pokonałem dwa, a to jest najlepszy boss grał, taka prawda. A to co?
Nie, ty najlepiej grałeś, a ja najgorzej.
No to no
Ej, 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 ej.
Podaję, trzeba wiedzieć, co robić.
Milan. No nie dawaj.
Mamy to sekundy, dostanie, nie dostał. Coś na pewno.
Ej, czemu mnie zabiliście? Milan ma 10 HP. Jak raz trafisz Milana, to on nie żyje.
Jaki farcia!
Dzięki. Kto mnie zabił? Kto mnie zabił? Kto mnie zabił?
No.
Milan?
No.
Bo ja mnie nie było, ja szukałem, bo nagle widziałem, a wy tam się biliście, a on ci dał headshota.
Ja nie biłam, bo ja byłam w toalecie.
A to Milan się zabił i dał ci headshota, bo widziałem.
Jak?
On ma wyża downa.
Ej, powiem... Milan ma 150 HP. Strzelaj go, Kacper.
Gdzie on?
Na trampolinie. O nie. W głowę mu próbuj strzelać też. On nie potrafi grać. Dobrze. Headshota mu strzeliłeś? A ja nie widzę, bo tu mam nagrywania. Gdzie właśnie się pokazuje wynik.
Chyba wyłącz zoom.
Kto gdzie trafi.
Wyłącz ten zoom. Nie do wszędzie.
Nie no. Milan jest znowu na tej samej górce.
Gdzie ty?
Sigma, Fabian jest Sigma. Fabian jest Sigma, bo. Fabian jest którego
Leczę się! On się uleczył!
Ja.
Jest!
Kacper, proszę, daj mi fory, bo mam 10 HP.
No to jest 4-4, bo ty nie No muszę wygrać.
Ciekawe, kto teraz wygra? Milan. Mamy teraz 2 v na 2, Milan. Nie, 1 v na 1, bo mamy wiele samych punktów.
Nie macie 1v na 1, jest 1v na 1, V na 1.
Paweł jest na mocno. Ja jestem po dupie.
O. Ej!
Milan się pali.
Ja nawet nie... Czekaj, ja klikam myszką. Gdzie wy jesteście?
Się koło ciebie.
Co? Ej, no nie no, bo ja z Kacprem się chciałam atakować, a ty nagle mnie zabiłeś.
Ile on ma HP?
Nie, ja to muszę.
Nie no. Widzowie, ja już muszę zaraz zakończyć odcinek.
Ej, no nie uleczę się.
Nie mogę leczyć, bo dostałem apteczkę.
No ale wygrałeś.
38 HP miał.
Właśnie, rzuciłem ci tarczę.
No i co, Milan?
Pa, widzowie.